Hejka, e, odzywam się do Was w sumie to już ostatniego dnia, bo w czwartek, e, kiedy y, idę do przedszkola, mm, do pracy, bo już jutro mamy wolne, a sorry, że tam patrzę, ale kieruję, więc no niestety. Ale miałam tak, e, taki zamiar nagrywać vloga, że będzie, że będę dzień po dniu, no i tak zleciało, bo teraz malutka jest już w przedszkolu zapisana. Teraz była dwa dni, wcześniej była chora po Wszystkich Świętych. E, więc e, była dwa dni, teraz znowu jakiś kaszelek ma, także zawsze coś, niestety. Najgorsze jest to, że e, dzisiaj już jest czwartek, a ja nie mam nic. Ale jadę dzisiaj akurat na parę godzin, bo Arek jest po nocy, ale jest em, e, przygotowywane wszystko na tego jedenastego listopada, w sensie dzieciaczki mają jakieś tam rzeczy. E, i muszę być, ale wracam e, koło dwunastej, myślę. Także spoko i myślę, że wszystko szybko zrobię. E, ale dzisiaj przyjdą dwie fajne paczki. E, smyka niestety nie będę miała, ale dobra, to przyjdzie w poniedziałek w takim razie. Ale przyjdą mi znowu książeczki z Tantisa, więc pokażę wam, bo po prostu zamówiłam mi całą kolekcję e, jednej serii, bo takie uwielbia i teraz cały czas otwiera tą książeczkę, którą ma już zrobioną i e, płacze, bo nie ma już naklejek i jest nieszczęście i w ogóle, więc e, zamówiłam jej e, kilka, no w sumie całą właśnie kolekcję, e, jeśli chodzi o te naklejki z tej serii, e, te książeczki. No i przyjdzie mi jeszcze prezent dla mojej świadkowej, żeby została moją świadkową, więc jak e, da się go otworzyć, to wam pokażę. Mam nadzieję, że się zgodzi, że wszystko przebiegnie po mojej myśli, ale ja w takim razie jadę i odzywam się do Was później. Ja już dojechałam i w sumie to chciałam Wam pokazać, bo pierwszy raz założyłam ten garnitur z She Clothes i e, nie wiem, jak Wam go pokazać, ale tak wygląda marynarka. Bo ja dzisiaj niezbyt mm, galowo, ale tak elegancko po prostu chciałam go założyć. I taki zwykły t-shirt i myślę, że jest spoko. Jest bardzo wygodny, tylko że się strasznie gniecie niestety. Marynarka nie, ale spodnie niestety tak. Cześć, jest piątek i mam teraz chwilę, żeby do Was nagrać, ale powiem Wam, że ciężko, bo dzisiaj mamy całkowicie nieprzespaną noc. Mama znowu jest chora, już drugi tydzień, także super. Sorry za jakość, ale ten to światło tutaj w pokoju to zostawiać, że do życzenia, ale ja przychodzę do Was dwoma e, parami bucików zimowych, które zamówiłam na stronie Butosklep.
Pokażę Wam je, bo są przepiękne. E, teraz mam wrażenie, że na tych wszystkich stronkach to są takie buty, wiecie, cena z kosmosu, ale to ani wygląda nic. Właśnie ostatnio kupiliśmy w C C C, to tak powiem Wam, że mała, mała jej chciała, ale mm, niezbyt ładne. I zamówiłam jej takie, e, powiedziałabym, że traperki czarne, e, skórzane, tu w środeczku ocieplane, mają e, futerko. O, nie wiem, czy to będzie widać. O, tu jest całe futerko, nawet e, wkładki mają w futerku. Drugie buciki to są takie już bardziej fikuśne i wyglądają tak, są szare, z taką wstążeczką i też ocieplane w środku, no przepiękne. Także dwie pary takich bucików. Jedna będzie miała na co dzień, drugie myślę, że takie do przedszkola, więc tak się prezentują. I jeszcze zamówiłam jej na Tentisie książeczki, ale to Wam pokażę, myślę, że później albo jutro. Nikola już jest zajęta bajką, także y, mam chwilę, żeby ponagrywać i właśnie pokażę Wam książeczki, które ostatnio mm, fajnie się sprawdzają, które Nikola lubi i mieliśmy jedną, dostaliśmy ją na prezent i teraz zamówiłam jej całą kolekcję. Tylko teraz wyciągnęłam jej po prostu e, kilka takich, e, żeby po prostu miała jakby dozowane. <laughs> Zobaczyła, te jej się najbardziej spodobała, więc jej zostawiłam. A resztę schowam, będę takiej stopniowo um, wyznaczać, bo za dużo ma i nie wiedziała już w końcu, którą ma wziąć. Dobrze, a więc przechodząc do tych książeczek, które e, teraz już robi, zaczęła robić, tu mam taką kubkę i tu mam właśnie drugą kubkę odłożoną na zapas. E, także te książeczki też wahały się w okolicach dziesięć złotych na Tentisie. Jeżeli je znajdę, to Wam podlinkuję na dole. E, jeśli mi się uda, to podlinkuję Wam na dole. I tak, przechodząc, mamy duże naklejki dla maluszka jeden plus. E, tu mamy kolejną część. I powiem Wam, że na przykład jeden, jeden plus są fajne, bo macie tu takie różne zwierzątka, e, gdzie trzeba na przykład umieścić kawałek e, brzuszka, pupki, jakieś jedzonko, czy jakiś dodatek trzeba nakleić. Ona, jak widzicie, już od wczoraj praktycznie wszystko zrobiła. I w jedynce mamy same takie e, duże naklejki, takie duże koła. Jak widzicie, takie naprawdę spore, że łatwo jest po prostu dzidziusiowi przykleić. Tak samo jest w tej książeczce, że po prostu mamy takie zwierzaczki i te duże kółeczka do przyklejenia. Jeszcze mamy z jedynki taką część o piesku, znaczy z pieskiem na okładce i ta też już jest praktycznie zrobiona.
Hop. Już niewiele nam zostało do e, wykończenia. Mała sama oczywiście robi, widać, bo e, gdzieniegdzie no sama sobie nakleję. Raz jej się chce, raz nie. Dzisiaj od godziny północy do czwartej robiliśmy te książeczki, także no noc mamy nieprzespaną, ale mniejsza większość, czasami się tak zdarza. I tu mam już e, części e, dwa plus. I są to duże naklejki dla maluszka też. Tu mam z taką orką na e, okładce i tych dwójek jest jeszcze raz, dwa, dwa. No z tym, że to tutaj z barankiem właśnie dostaliśmy, ona już jest skończona, więc nie będę pokazywać, bo ona gdzieś tam jest w książeczkach. I tutaj już też zaczęłyśmy robić i mm, tu akurat jest tak, że na tej stronie macie trzy jakby arkusze z takimi większymi naklejkami. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na tej stronie, o może tu będzie lepiej. Z takimi większymi kółeczkami, naklejkami, a tutaj mamy już troszeczkę mniejsze, żeby tak e, dozować tą wielkość, czyli dwa plus jest taka. E, tu mamy też taką skórką i mamy ten sam przypadek, że tutaj po prostu są małe i duże kółeczka. E, to Wam zaraz pokażę, którą zaczęła robić. I jeszcze właśnie z tych odłożonych mam e, już trzy plus. No to jest takim traktorkiem, krówką i nosorożcem. No niestety mała, jak słychać, przeziębiona bardzo. I właśnie pokażę Wam, bo tu już tu nic nie jest zrobione, jak widzicie. I te naklejki już są takie jak takie malutkie. Także mamy stopniowo dozowaną wielkość do wieku. I kolejna książeczka, taki rodzaj książeczek, którą jej zamówiłam. Jedne już mamy, to było coś o zwierzątkach. I teraz jej zamówiłam trzy kolejne części. Ta jest właśnie też podobna do tych zwierzątek, że po prostu tutaj macie naklejki. I em, przyklejacie tutaj sobie, szukacie i przyklejacie. No ona jest cztery plus, ale na razie to po prostu dla Nikoli, żeby po prostu znalazła sobie naklejkę i przykleiła tutaj. A tych zadań na razie mm, cięższych nie robimy, a niektóre, które jej się uda, to akurat robi. Mała mi przeszkodziła wcześniej, <laughs> bo już przyszła, więc musiałam szybko chować książeczki, <laughs> żeby nie zauważyła po prostu. Nie chcę, żeby miała za dużo, bo ona wtedy nie wie, za którą ma się łapać. Już i tak tych dużych właśnie poprzednich, które Wam pokazywałam, wzięła chyba pięć sztuk naraz, więc no. I właśnie do tamtej serii z pojazdami jeszcze domówiłam mi takie dwa na wsi e, egzemplarze i e, magiczne postacie. To jest coś na tej samej zasadzie, co właśnie te mm, Pojazdy, tu mamy naklejeczki. Hop. I tutaj przyklejamy. To już będzie dla niej proste, bo jeśli chodzi o zwierzątka, to jest e, super <laughs> wyuczona, wyćwiczona, więc takie zadania, jak ile widzisz kurcząt, to może nie, ale jajeczka będzie szukała, tak jak tutaj jest znajdź pięć jajek, no to nie, nie wchodzimy w sztuki, ale gdzie jest jajo, to pokażę. Czy pokaż ogon pawia, też myślę, że spoko. E, no i to będzie akurat spoczko. A druga właśnie ta, a ta właśnie magiczne postacie to już jest za, dla niej za ciężka, to będzie czekało sobie, bo tu już mamy takie naklejki inne i tu mamy bardziej zadania. Tak jak tutaj widzicie, e, coś takiego tutaj, jakieś tam e, rzeczy, na przykład e, przyklej mojego jednorożca między mamę a tatę, no to jeszcze spoko. Ale jeśli chodzi, a teraz spraw, żeby zaświeciło słońce, przyklej jedno wysoko na niebie. E, jeśli chodzi o naklejki, to właśnie spoko, ale o tutaj na tej stronie to takie właśnie nie. Ta muzyka to za oknem jakby coś, nie wiem, ktoś idzie z głośnikiem pewnie. Ale mm, wracając, te zadania, które są tutaj w kółeczkach, to myślę, że będą dla niej za ciężkie. E, większość, dlatego ta książeczka jest odłożona na razie. I w sumie to yy, bardzo Wam polecam zamawiać na Tentisie, bo są spoko ceny, wszystkie książeczki praktycznie znajdziecie jakie chcecie. Nawet są różne zestawy właśnie, te chyba były w zestawie, ale że mamy jedną, to już nie chciałam powielać, więc wzięłam pojedynczo. E, I e, w sumie to już drugi czy trzeci raz zamawiam na Tentisie. I właśnie e, jeśli coś trzeba do przedszkola, to też się zamawia na Tentisie, więc to już jest taka <laughs> księgarnia, wiecie, e, lubiana bardzo e, przez nas, mm, przeze mnie, przez moją mamę. Więc e, myślę, że też na Mikołaja duże będą zakupy, <laughs> jeśli chodzi o książeczki. Także e, ja chyba się dzisiaj z Wami żegnam. Vlog krótki, mało, mm, mało się działo, ale no tak ostatnio wygląda u nas, że praca, dom, praca, dom, Arek tak samo, praca, dom, praca, dom. Także dobrze, po tym szyb-, długim zakończeniu szybko się z Wami żegnam. Zapraszam do mojego Instagrama. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Już teraz chyba będzie denko, tak zdradzając Wam. Więc widzimy się w sobotę o dziewiętnastej. Mam nadzieję, że zdążę to nagrać. Trzymajcie się cieplutko, cześć!